By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Hej, słuchajcie, przychodzę dzisiaj z zakupami. Kupiłam jeszcze jeden taką ładowarkę, kabel, tylko to jest do USB, czyli po prostu musimy mieć komp, jak nie mamy kostki tej do włącznika. Na trzy różne, tu jest gruby, tu jest ścięty, tu jest taki kwadratowy, prostokątny. No ewentualnie na dużą wtyczkę. <clears throat> Kupiłam drugi, no bo oczywiście do domku letniskowego jeden będzie na, wiecie, na poddaszu, a drugi będzie na dole. No, tak jak mówię, muszę dokupić kostkę, więc no. I teraz tak, kabel kosztował 8 zł. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Na 3. Myślę, że taki akurat zakup. I tu jest, słuchajcie, ja zakupiłam 10 sztuk ściereczek. 10 sztuk ściereczek. Myślałam, że 10 sztuk ściereczek to jest po 10 pakowane. No niestety dano mi 4, tak jak w każdym opakowaniu. Następne 4 i rozgraniczono dwie. Żebym wiedziała, że będzie pakowane po 4, to wzięłabym 12. No trudno. I całe to, czyli 10 sztuk, kosztowało mnie 19 zł, czyli złoty 91. Nie wiem, czy to dużo, czy to mało. Ja dużo tego używam, bo ja uważam, że magiczne ściereczki z mikrofibry są najlepsze, bez użycia detergentów lecicie. Nawet okna możecie myć codziennie, tak naprawdę lustra też codziennie, bo no ale one się niszczą, tak? Niszczą się, bo no jak się ich używa, no to się niszczą. Także tak, takie zakupy szybkie dzisiaj. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia, pa pa.